Cześć, siemanko, jestem Milo, dzisiaj ze mną jest PrAjZeR.
Siemaneczko!
Dzisiaj sobie zagramy w Minecraft Pocket Edition. Dobra, to ja wychodzę z tego trybu już, bo...
No właśnie. To ja idę po drewienku już.
Czekajcie, bo tutaj... O. Dobra, to kto buduje domek? Chyba ty, nie?
No.
Napiszę, czy chcecie muzyczkę w tle, czy nie. Czekajcie, będzie małe cięcie. To. Jesteśmy już po cięciu. Prawda, PrAjZeR?
Jasne.
Dobra. Tak, będzie małe. No już jesteśmy po kolejnym cięciu, musiałem ogarnąć. Co ja robię? Ja to wiem. Musieliśmy wyszukać jakiejś polany ładnej. Dobra, to trzeba ścinamy, ścinamy, ścinamy. Ten odcinek może być słaby, bo możemy słychać, ale na następny odcinek postaram się zakupić już mikrofon. Czekajcie, mały lag, okej, już. Klatki czasami będą spadać. Więc jak coś, to się nie przejmujcie. Po prostu wina sprzętu. PrAjZeR, kto buduje dom?
Ja.
Spoko.
Mam niski procent baterii.
To robimy cięcie czy nie?
Nie. Nie, nie.
Robimy...
Niech widzowie oglądają.
Dobra,
Niech łapki zostawiają.
to może PrAjZeR na chwilę nie będzie go i pójdzie po ładowarkę. Idź, PrAjZeR, po ładowarkę.
Zaraz. Tylko
Tylko że się nie rozłączyć ze Skype'a, zgoda?
Dobra. Tylko pozbieram sobie drewno. Jeszcze dwa drewna i będę miał stak nieprzerobionego drewna.
Właśnie PrAjZeR na chwilę wyszedł, ale na Skype'ie dalej jest, tylko się nie odzywa. Jeśli ktoś by chciał mieć ze mną kontakt, to link do Skype'a... Wróć! Nazwę Skype'a wam podam w opisie. Więc tak, nie, dam wam mojego Skype'a w opisie, albo w opisie. Grupy na fejsie jeszcze nie będzie. Sorry, ale nie. Nie chcę mi się zakładać. Tutaj mamy z PrAjZerem ładną polankę.
Już jestem.
No właśnie, widać, już słyszycie PrAjZeRa.
Zgadnijcie, gdzie miałem ładowarkę pod łóżkiem.
PrAjZeR.
Słucham?
Ja wchodzę do kopalni, jak coś wykopać ci trochę cobblestone'a.
No możesz, możesz.
Spadłem.
Uważaj. Ja, drewno to na... Oj, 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 oj. Zbliża się noc.
Tak?
Tak.
Potworków nie ma, więc...
Nie bójcie się.
Sorry, ale zapomniałem. Teraz nie będę włączył, bo od razu mówię, ja plus kopalnia i potwory równa się zgon.
Ja to zawsze...
Napiszę, czy chcecie shadery, teksturki czy coś, bo ja wam to mogę załatwić.
O! Opuściłeś żelazo. Masz kamienny coś?
No mam tutaj...
Raz. Dwa kawałki rudy żelaza zapomniał.
Minąłem?
No. Jasne, minąłeś.
Żelazo mamy razem, nie?
No.
Dobra. O, mam węgiel, to już coś.
To się nam przyda.
Będziecie zastanawiać się, jak ja tutaj coś widzę. Zapewne nie YouTube to trochę będzie ciemno.
Instagrama.
No ale sorka. O, pewnie już lepiej widzicie. Bo mam torcze kładę. Jak gram sam, to nie kładę torczy. To mi się nie opłaca. Albo niech tutaj torcz leży. Żebym wiedział, że tu byłem. PrAjZeR gdzieś tam kopie. My idziemy tu. Może się o.
O, żelazo znalazłem. Do ściany się kopałem i żelazo znalazłem.
To pójdziemy, my sobie trochę wykopiemy. O, PrAjZeR.
Słucham.
My budujemy domek z czego?
Z drewna.
Spoko. Postarałbyś się tutaj do mnie dokopać?
Zaraz tylko pozbieram żelazo i przyjdę, okej?
A, spadłem gdzieś. Nic nie widzicie.
O, żelazo.
Ja też mam.
Ile masz żelaza, PrAjZeR?
12.
To my mamy 9. Dobra, tu. Tutaj idziemy, sprawdzamy. 6 minut nagrania mamy. Więc tak będzie 20 minut nagrania.
Jeszcze dzisiaj mamy zamiar jeszcze jeden odcineczek nagrać.
A wrzucę go wam na... <clears throat> No jutro.
Jutro. Jutro rano możecie się może spodziewać.
Jeśli chcecie mieć tak jasno jak ja, to musicie wziąć opcję. Bierzecie o takie o kropeczki, tu macie brightness jakoś tak ustawiono. Bierzecie go na maksa brightness i teraz macie tak, będziecie mieć tak jasno jak ja aktualnie. Dla was to pewnie jest ciemnota, a dla mnie tutaj jest bardzo jasno.
O, dzięki, bo akurat użyłem to.
No nie tak bardzo, ale ja jest. A co?
No brajte na maksa, bo miałem ciemnotę.
Dobra.
Już wszystko widzę.
A co, pochodni nie masz?
Nie mam. Bo nie dałeś mi.
A to trzeba się skrafcić. Ja ci nie mogę dać, bo się nie spotkaliśmy przecież. Jak będziesz widział pochodnie, to tam idź.
Jesteś niedaleko.
O, właśnie. Ja idę po żelazo. Żelazo ważniejsze.
Ile masz żelaza? Bo ja 26.
I nie wiem, czy jakoś wykopię to. Masz tam wyjście?
No. Ja kopię kobla przy wyjściu.
To byś mógł się do mnie dokopać.
To zaraz, bo mi się kilo zaraz skończy. Czekaj, bo zgubiłem twój nick. A nie, stój. Albo idź w górę. Widzę coraz bliżej twój nick.
To ja idę głębiej.
Nie.
PrAjZeR!
Co?
Złoto mam.
Dobra. Trzy kamienne kilofy. Żem se zrobił.
Dobra,
Dobra, dokopałem się do jakiejś jaskini. Wungiel mam.
To dobrze.
Zrobię sobie pochodnie. Bo niby że mam brighta na brightness na maksa.
Brightness.
To dalej jest trochę ciemno.
Już myślałem, żeby był lag. Na szczęście nie. Więc tak, moi mili. Dobra, skraftowałeś mi to, co chciałem, tak, to. Słyszę, jak skopiesz.
Jezu!
Jest, widzisz mnie?
No. Jestem przy twoim piecu.
Spoko. Wrzuć tam żelazo i węgiel.
Węgiel nie.
Czego?
Bo pochodnie chcę sobie zrobić.
A ile się już przepaliło? Shit, jestem jeszcze bardziej niżej.
Już ci mówię. 4. Mamy dużo żelaza, ci mogę powiedzieć.
To spoko. Wziąć trochę żelaza. Spoko, drabinka. A my sprawdzimy, eksplorujemy. O! Fajnie węgiel jest, przyda się.
No.
Oczywiście my poza odcinkami mi też będziemy kopać, ale
To więcej będziemy z wami.
właśnie, większość.
Robię sobie kilof żelazny.
Spoko. Za niedługo wychodzimy na powierzchnię, czy jeszcze nie?
No jakbyś potrzebował drewna, to ja mam 3 staki, 39.
Do oszołomy Rubita. O, już!
Już nam zepsułeś, tata, odcinek.